No chodź, no Finkyszaj, chodź. Idę, idę. A co wy, a co wy tu robicie? Twilight mi robi magiczny masaż. Skrzydło. Naprawdę ono mnie boli. Też by ci się przydał taki: jak ty możesz? Jak ty możesz? Leżeć? Jak ty możesz leżeć na takim na trawniku? A co? Przecież tu są kupy i. i, i. Różne inne paskudztwa. Twilight, zejdź, no dobra. I co, dogoniłaś ją? Za chwilę sama zobaczysz, a co? No to. <laughs> Sorry, dziewczyny, za moje, wiecie, zachowanie. Ja się nie gniewam. Ja też się nie gniewam. No, bez przesady, przecież ona nas uraziła. Oj weź raliki. Wszystko muszą zawsze wszyscy psuć. Jak mogą być takie miłe, miłe wypady? No, dobra. Przepuść mnie. Już cię przepuszczam. Dziewczyny, wstawać. Za chwilę spóźnimy się na... prześwit świt, siedem, słońce w południe. Klapa. Co się stało, Twilight? No właśnie, co jest? Co jest grane, dziewczynistka? Twilight, powiedz, o co chodzi? Możecie sobie pomarzyć o filmie. Wszyscy wychodzą. Może to z jakiegoś innego sensu? Tak, tak, z jakiegoś innego sensu. Prawda, dziewczyny? Ja tak myślę. myślę, oczywiście. Ja tak myślę, no oczywiście, bo. Co jest znowu, Twilight? Spójrzcie na zegarek. No i jest któraś tam godzina. I co? I to, że strażnik już wychodzi i zamyka drzwi do wszystkich sal. A czemu nam pokazywałaś zegarek? Dlatego, że już jest po prześwicie, siedem słońce w południe. Co? Chodźcie, dziewczyny, już do domu. No dobra. Chodźcie. To był jedyny film, który chciałam zobaczyć. Puścimy Ci go na komputerze. Ale nie będzie efektu. <grystanie> Z różanymi krzesłami. <grystanie> I innymi scenami specjalnymi. Bo to było 4D. Czyli co? Jak jest na przykład trzęsienie ziemi, krzesła, trze, krzesła się trzęsą. Wow.